Martyna, kandydatka Mateusza z Rolnik szuka żony 9, pochwaliła się nowym związkiem. Podsumowała również swój udział w show. Żałuje? Jedynym rolnikiem, który nie znalazł miłości w 9. edycji Rolnik szuka żony, jest Mateusz. Co ciekawe, zupełnie inaczej sytuacja wygląda z kandydatkami, które zaprosił na gospodarstwo. Dwie z nich są już w związkach. Szczęśliwą nowiną z widzami pochwaliła się teraz Martyna. W moim życiu pojawił się ktoś, kto zmienia je na lepsze, wirujące serca, napisała w sieci uczestniczka show. Martyna z Rolnik szuka żony 9 zakochana. Pisze o Mateuszu. Finał Rolnik szuka żony 9 okazał się szczęśliwy dla aż 5 par. Swoje związki potwierdzili Tomasz i Kasia, Tomasz i Justyna, Klaudia i Walentyn oraz Michał i Ada. Co ciekawe, piąta para ujawniła się tuż po finale Rolnika, a są to Konrad, kandydat Klaudii, oraz Zuza, kandydatka Mateusza. Po finale programu przyszedł także czas na podsumowania, większość uczestników oraz ich kandydaci opisują swoje wrażenia w sieci. Głos zabrała także Martyna, kandydatka Mateusza. Mimo że w ostatnim odcinku Rolnik szuka żony doszło do nieprzyjemnej konfrontacji między rolnikiem a dziewczynami, ta nie żałuje udziału w show. Dzięki możliwości wzięcia udziału w programie zrozumiałam kilka ważnych dla mnie rzeczy. Mam niesamowite grono ludzi wokół siebie, którzy zawsze będą mnie wspierać, uśmiechnięta buźka z sercami, właśnie wam chciałbym podziękować za otuchę i wiarę we mnie. Mam nadzieję, że koniedzielny zwyczaj spotykania się zostanie u nas na stałe, twarz ze łzami radości. Nie zawsze to, czego pragniemy, jest dla nas dobre i powinniśmy słuchać głosu serca, bo tylko wtedy będziemy naprawdę szczęśliwi. Gwiazdki. Martyna podziękowała także Mateuszowi. Udział w Rolnik szuka żony był dla niej świetną przygodą.
Cieszę się, że mogłam poznać wspaniałych ludzi, Mateusza jak i uczestniczki, nie zapominając jednak o całej ekipie nagraniowej, która opiekowała się nami i wspierała pod każdym względem. Czerwone serce. Całą przygodę będę wspominać z uśmiechem na twarzy i mam przeogromną nadzieję, że każdy z uczestników znajdzie swojego wymarzonego współmałżonka. Na koniec Martyna zdradziła, że jest w związku. W moim życiu pojawił się ktoś, kto zmienia je na lepsze wirujące serca, dodała na koniec wpisu na Instagramie, oznaczając swojego wybranka, Kubę. Serdecznie gratulujemy.
I just know that you are a fire fool for your beauty, but your heart for mine. Yeah, you are a fool for your beauty, but your heart for mine. My needs are head to your feet. If I was your boy and you were my baby girl, I just want happy, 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 yeah. When the day some need to love him and some need to know that there is a love that works when you take him in your arms. Now the chorus still moves to say, I thought of my, why could you do? I say, who's on your mind, baby? You do. Been on fire the whole time. You've got me caught in the morning time.